Po raz pierwszy w Szklarskiej Porębie zorganizowano senioralia, które z miejsca zdobyły serca uczestników, jak i turystów. Kilkadziesiąt młodych duchem osób świętowało na skwerze w centrum miasta. Jaki jest sekret dobrej kondycji szklarsko-porębskich seniorów?
Trzeba po prostu kochać ludzi, dobrze się bawić i robić bardzo, bardzo dużo dla ludzi.
Trzeba się dużo ruszać. Ja codziennie, to znaczy nie codziennie, ale sobotę, niedzielę wychodzę na spacer i 6 kilometrów robię.
Śpiewanie, dziubanie palcami, jakieś szydełko i do ludzi się uśmiechać i wszystkich w miarę dobrze kochać.
Oficjalnie przekazano im klucz do miasta.
Burmistrz wykonał nam własnoręcznie podarowany klucz i obdarzył nas ogromnym zaufaniem, za co naprawdę jesteśmy mu bardzo wdzięczni i będziemy się starali z całej siły dalej wspierać i robić to, co robimy do tej pory.
Seniorzy spod Szrenicy są filarem kurortu.
Od wielu lat są bodaj najaktywniejszą grupą mieszkańców. Wspierają miasto w różnego rodzaju działaniach. Są taką grupą, na którą zawsze można liczyć.
Korzystamy bardzo z pomocy naszych seniorów, szczególnie w sezonie letnim, ponieważ organizujemy tak zwaną mobilną informację turystyczną i tak naprawdę ci seniorzy pomagają nam obsługiwać ruch turystyczny.
Wolontariat to klucz do działań, podkreślali uczestnicy imprezy.
Planując zajęcia na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, też planuję wolontariat, bo ludzie są bardzo otwarci i przy takich spotkaniach, organizowaniu takich spotkań widać od razu, że lepiej się czują.
Mamy zaszczyt dzisiaj tutaj być i pomagać. Najpierw pomagaliśmy w przygotowaniach, teraz pomagamy też w organizacji, pomagamy seniorom. Jest to dla nas duży zaszczyt.
Seniorzy nam przekazują cenne zdania, które dużo dla nas znaczą i trafiają do serca.
Natomiast na czwartym peronie oglądać można wystawę 14 lokalnych artystów i rękodzielników.
Jesteśmy szczęśliwi, że ci utalentowani artyści, seniorzy chcą się podzielić swoją twórczością. Tam naprawdę jest pełen przekrój różnego rodzaju technik. I obrazy, i rękodzieło, i makrama, i haft krzyżykowy, i płaskorzeźba. Najbardziej zależy nam na tym, żeby zainspirować innych seniorów do tego, ażeby próbowali poprzez sztukę wyrazić siebie.
Warto podkreślić, że już w 2018 roku powstała pierwsza Rada Seniorów w Szklarskiej Porębie. Wszystkim świętującym życzymy dużo zdrowia i pogody ducha.